Dzień dobry, nazywam się Marta Jaskułecka, jestem dietetykiem. Chciałabym poruszyć kilka istotnych kwestii. Rozpoczniemy sobie od zdrowego odżywiania, które ma bardzo pozytywny wpływ na utrzymanie prawidłowej masy ciała oraz na nasze zdrowie. Przede wszystkim chciałabym zaznaczyć, że nie ma jednej diety cud, takiej magicznej, która byłaby dobra dla każdego. Musimy mieć świadomość, że tak naprawdę zmiana nawyków na całe życie tylko przyniesie nam korzyści. Często padają pytania, ile będę na tej diecie, jak długo będę musiała ją stosować. Tak naprawdę nie ma na to odpowiedzi. To nie jest tak, że przez miesiąc czy dwa miesiące musimy stosować restrykcyjną dietę, a później wracamy do złego odżywiania. Nie, tak naprawdę małymi krokami, małymi zmianami dbamy o to nasze zdrowie cały czas i zdrowo się odżywiamy przez, te, y, przez zmianę nawyków. Oczywiste jest to, że każdemu z nas raz na jakiś czas zdarzy się zjeść kawałek pizzy czy kawałek torta i to jest naprawdę normalne, ale na drugi dzień wracamy do, do, naszego, do naszej zdrowej diety i nic złego w tym nie ma. Pierwszą kwestią, którą chciałabym poruszyć, jest jedzenie śniadań. Tutaj zauważyłam dużą zmianę, naprawdę coraz więcej osób jada te śniadania, jednak nadal problem tutaj jest. Dużo dzieci, dużo osób dorosłych wychodzi do szkoły, do pracy bez tego posiłku. Jest on bardzo ważny ze względu na to, że daje nam energię na resztę dnia. Najczęściej to w pierwszej połowie dnia jesteśmy najbardziej aktywni, czyli tak naprawdę to, co zjemy, na pewno spożytkujemy, więc nie musimy obawiać się tego posiłku. Poza tym podkręcamy swój metabolizm, dzięki temu on rusza, budzi się rano tak samo jak my, dlatego ten posiłek jest szczególnie ważny. Jeśli zjemy już nasze zdrowe śniadanie, kolejne posiłki powinny być zjadane mniej więcej co trzy godziny. Ja zawsze mówię, że nie częściej niż co dwie, nie rzadziej niż co cztery. Oczywiście około trzech godzin. Mamy dużo obowiązków, czasami będą to dwie i pół godziny, trzy i pół, to jest normalne, ale mniej więcej co te trzy godziny dbamy o to, żeby jakiś posiłek, przekąska się pojawiły. Mimo że tych posiłków będzie wtedy więcej, na przykład cztery, pięć, to w ciągu dnia, jeśli byśmy sobie tak zapisywali, co jedliśmy, to tego jedzenia będzie mniej, ponieważ wtedy unikamy już tego naszego dojadania, a nasz metabolizm cały czas pracuje na zwiększonych obrotach. Ważnym posiłkiem jest też kolacja. O kolacji nie zapominamy. Często słyszę, że ja nie jem kolacji, kolacji nie jemy po osiemnastej. To nieprawda moim zdaniem. Kolacja jak najbardziej powinna być. Najlepiej, gdybyśmy zjedli ją około trzech godzin przed snem. Tak będzie najbardziej optymalnie. Oczywiście, jeśli ktoś kładzie się spać o godzinie dwudziestej pierwszej, to jak najbardziej kolacja może pojawić się o osiemnastej. Jednak jeśli idziemy spać na przykład o dwudziestej trzeciej, spokojnie możemy ją zjeść o dziewiętnastej trzydzieści czy o dwudziestej. Mimo że zjemy ten posiłek, to najprawdopodobniej unikniemy tego wieczornego dojadania i tych wycieczek do lodówki, gdzie sięgamy po jakiegoś kabanosa, kawałek szyneczki, orzeszka czy owoc. I tak naprawdę, gdybyśmy sobie podliczyli to, co zjedliśmy, to myślę, że korzystnie wyjdziemy na zjedzeniu tej kolacji.
Kolejną kwestią, którą chciałabym poruszyć, jest fakt, że nie ma takiego jednego idealnego produktu, który dostarczyłby nam wszystkich witamin, wszystkich składników mineralnych, których potrzebujemy. Dlatego dieta powinna być urozmaicona. Sięgamy po produkty ze wszystkich grup, tylko z umiarem i z rozsądkiem. Wtedy tak naprawdę jest największe prawdopodobieństwo, że dostarczymy sobie wszystkich składników mineralnych, wszystkich witamin, które są nam potrzebne. Dużym problemem jest u nas to, że spożywamy nadmierne ilości soli. Produkty, które kupujemy, na przykład pieczywo, wędliny, sery, one i tak tej soli mają w sobie już bardzo dużo. Dlatego jeśli jeszcze dodatkowo do, dosalamy te potrawy, to wtedy no, jest to niezdrowe, może powodować, przyczyniać się na przykład do nadciśnienia tętniczego. Dlatego oczywiście możemy dosalać na przykład potrawy podczas gotowania, ale z, w umiarkowanych ilościach. Ja zachęcam do tego, żeby sól na przykład zamienić na zioła świeże czy suszone, na przykład bazylia, zioła prowansalskie czy lubczyk. Doskonale sprawdzą się do wszystkich potraw czy do kanapek. Kolejną kwestią jest nawadnianie. Tutaj, tutaj z tym walczymy najdłużej w moim gabinecie, to jest największy problem. Mimo że na ulicach coraz więcej ludzi spotykamy z butelką wody, coraz więcej dzieci pije tę wodę, więc tutaj i tak to mnie bardzo cieszy, ta zmiana jest korzystna, to nadal jeśli mamy wypić prawidłową ilość wody, to jest to dla nas problem. Tak naprawdę trudno jest mi określić, jaka ilość wody to powinna być, ze względu na to, że to jest zależne od wielu czynników, między innymi od naszej masy ciała, od tego, jaką pracę wykonujemy, czy mamy dodatkową aktywność. Ja byłabym usatysfakcjonowana, gdyby te półtora, dwa litra płynów wody w ciągu dnia dodatkowo spożywać. Fajnie byłoby, gdyby to nie było, nie odbywało się w ten sposób, że wieczorem nam się przypomina, ojej, dzisiaj nic nie wypiłam i wtedy wypijamy dwa litry wody. Nie. Najlepiej w ciągu całego dnia małymi łyczkami tę wodę sobie spożywamy i tak naprawdę duże korzyści dzięki temu odniesiemy. Kolejną kwestią są węglowodany. My często się ich boimy. Jednak one wcale nie są takie złe, tylko muszą to być węglowodany dobrej jakości. Ja zachęcam do tego, żeby w diecie pojawiały się węglowodany złożone, czyli na przykład pieczywo pełnoziarniste, brązowy ryż, kasze gryczana, jaglana, płatki owsiane czy pełnoziarniste makarony. Te wszystkie produkty mogą być, ale dobrej jakości. Dzięki temu one są bogate w błonnik, który, o którym jeszcze za chwilkę powiem więcej, ale ma on naprawdę pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Tak samo jeśli chodzi o owoce. W ciągu dnia tych, te owoce mogą się pojawić. To są cukry proste, owszem, ale też zawierają błonnik. Jak najbardziej mogą być, tylko też w umiarkowanych ilościach. Ja zachęcam do tego, żeby owoc traktować jako taką przekąskę, czyli na przykład może się pojawić na drugie śniadanie czy na podwieczorek, i czyli już mamy tutaj kolejny posiłek, dzięki czemu ta przerwa między nimi jest mniejsza, a owoc, który jest cenny, w bogatym źródłem witamin, składników mineralnych sobie zjedliśmy. Jeśli chodzi o warzywa, to one też muszą być w naszej diecie. Zawsze zachęcam, żeby najlepiej były to trzy, na przykład trzy porcje. W pierwszym śniadaniu, w obiedzie, w kolacji. Wtedy y, odpowiednią ilość tych warzyw powinniśmy y, zjeść. Jeśli już wspomnieliśmy o pełnoziarnistych produktach, o warzywach, Tutaj pojawia się kwestia tego błonnika. Są one bardzo bogate w ten składnik, a ma on bardzo pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Dużo osób zgłasza się do mnie z problemem zaparć, szczególnie kobiety. Jeśli jemy dużo błonnika, do tego pijemy wodę, tak naprawdę ten błonnik pęcznieje w naszych jelitach, częściej się wypróżniamy, nie mamy problemów z zaparciami, yy, czujemy większy komfort, co więcej reguluje się poziom cholesterolu we krwi, cukru yy, i jeszcze zmniejsza się ryzyko yy, chor- na przykład chorób nowotworowych jelit. Więc tutaj same pozytywne strony stosowania błonnika, ale pamiętamy o piciu wody przy yy, jedzeniu produktów bogatych w niego. Jeśli chodzi jeszcze o techniki gotowania, często y, wszyscy, dużo osób zadaje mi pytanie, czy to będzie tylko ryż i kurczak, brokuł na parze. Wcale nie. Tak naprawdę wszystkie techniki gotowania są zalecane, może poza takim y, smażeniem na głębokim tłuszczu i panierkami. Te, te tutaj techniki odradzam, ale możemy gotować w wodzie, możemy gotować na parze, możemy dusić na patelni, na niewielkiej ilości tłuszczu i podlewać wodą, y, możemy grillować, piec. Wszystkie te techniki jak najbardziej są wskazane. Unikamy tylko takiego smażenia na głębokim tłuszczu. Jeśli chodzi jeszcze tutaj o kwestię y, tłuszczu, my często boimy się tego tłuszczu y, i często słyszę, że ja nic nie jem, nie jem nic tłustego, a, a wcale nie chudnę. Tłuszcz jest nam potrzebny, my potrzebujemy tego tłuszczu, on pełni też wiele funkcji w naszym organizmie, tylko to ma być dobry tłuszcz. Fajnie byłoby, gdyby on pochodził na przykład z orzechów, z nasion, z awokado, musimy, a nie na przykład z panierek czy smażenia na głębokim tłuszczu. Musimy też pamiętać o tym, że wiele produktów zawiera tłuszcz. To nie jest tylko ten tłuszcz, który my dodajemy, ten tłuszcz widoczny. Wiele produktów ma tłuszcz ukryty, na przykład mięso, jaja, produkty mleczne, więc pamiętajmy, że ten tłuszcz też tam się znajduje. Dlatego jak najbardziej używamy tłuszczu, ale w takich umiarkowanych ilościach i dbamy o to, żeby to były tłuszcze dobrej jakości. Chciałabym też, żeby unikać diet niskokalorycznych. To jest naprawdę częsty problem. My, jeśli chcemy się odchudzić, chcemy, żeby nasza masa ciała była niższa, tak naprawdę od razu jemy zdecydowanie mniej, a to wcale nie jest dobre. Każdy człowiek ma podstawową przemianę materii, czyli to jest taka minimalna ilość energii, którą my potrzebujemy do takich podstawowych funkcji życiowych, czyli takie absolutne minimum, które nasz organizm potrzebuje, żeby mógł pracować, funkcjonować. I teraz w momencie, w którym my zjadamy mniejszą ilość kalorii niż ta podstawowa przemiana materii wynosi, no to nasz organizm dba o nas i tak naprawdę zabezpiecza się i robi sobie zapasy, bo myśli, że zdarzyło się jakieś niebezpieczeństwo, jakim jest głód. Dlatego wcale te diety nie powinny być tak niskokaloryczne. Oczywiście tych kalorii troszeczkę odejmujemy, jeśli chcemy tutaj wprowadzić jakąś redukcję masy ciała, ale wszystko z rozsądkiem. Takie niskokaloryczne diety na pewno tutaj nie przynoszą nam żadnych korzyści.
Na koniec bardzo ważny element, który chciałabym poruszyć, jest to aktywność fizyczna. Często o niej zapominamy, nie lubimy się ruszać, nie wszyscy oczywiście, ale wiele osób nie, nie lubi tej, tego ruchu, dlatego ja zachęcam, żeby tej aktywności było jak najwięcej. Nawet takie małe aktywności, wybór schodów zamiast windy, do sklepu udajemy się pieszo albo rowerem zamiast samochodem. Naprawdę takie małe rzeczy już wpłyną pozytywnie na nasz styl życia, na nasze zdrowie. Oczywiście dodatkowa aktywność kilka razy w tygodniu jak najbardziej jest wskazana, na przykład bieganie, jazda na rowerze, na rolkach czy pływanie, jakakolwiek ulubiona aktywność. Myślę, że tutaj jest tyle dyscyplin, że każdy coś dla siebie może wybrać. Podsumowując, chciałabym jeszcze raz zaznaczyć, że takie małe zmiany wprowadzane do naszego stylu życia mogą zdziałać cuda i nie liczymy na żadną dietę cud. Zmiana nawyków wystarczy. Zdrowo jemy, dużo pijemy wody, nawadniamy się, ruszamy się i tak naprawdę cieszymy się zdrowiem. Dziękuję bardzo.